Hej, hej, hej! Witam was wszystkich, moi mili, z tej strony Caldern. Witam was, no, jak widzimy, z gry Dragon Age 2. Będziemy kontynuowali naszą przygodę. I przepraszam was, że wczoraj nie dodawałem żadnego odcinka, ale miałem trochę spraw na głowie. No, dzisiaj będzie trochę inaczej, może nawet dwa odcinki zobaczycie. Pierwszy Dragon Age, a drugi, no, jeszcze nie wiadomo, zastanowię się. Ale dobra, przechodzimy do gry. Ostatnio na czym skończyliśmy? Na pomocy Fenrisowi i w ogóle na poznaniu Fenrisa, ciekawego bardzo elfa. W tym odcinku prawdopodobnie pomożemy mu z jego malutkim problemem oraz pomożemy również Athenril. W tym celu udajemy się do doków, ponieważ właśnie od Athenril zaczniemy. Ona, jak zapewne pamiętacie, zleciła nam jedno zadanko, ponieważ ktoś jakiś towar jej ukradł. Więc zobaczymy, czy będziemy w stanie w ogóle jej pomóc.
These streets should be safe at night. Care to help out with that?
Tak, i mamy dzieciaka, którego to właśnie musimy ratować przed bandytami.
You go through me.
No, przed bandytami trudno to nazwać, skrytobójcami Coterii.
There's a lesson to be learned here. Messing with us is suicide.
Wszyscy? Chyba wszyscy.
Thank you. I thought them Coterie men had me for sure. I guess the whole thing was a trap. There were no dwarves when I went to make the trade, just Coterie waiting to kill us. They got the rest of the boys. I ran. I was hoping they wouldn't find me here, but they did.
Is that Athenril's rival criminal guild or something?
More like she's their rival. A small one at that. What I hear is the Coterie controls most crime in Kirkwall, and they don't like competition.
You're a bit young to be doing this.
I'm 15, but I can usually pass for a man. My mama was ripped in two by one of them big horned darkspawn. It's just me and my sisters now. Working for Athenril's the only way to feed the girls.
I tak, tak jak mówiłem poprzednio przy braniu tego zadania i zapewne widzieliście, straciłem poparcie u Carvera oraz u mojej towarzyszki, <clears throat> oczywiście Aweliny. O, wypadło mi na chwilę jej imię z głowy. No i tak, żeby odzyskać poparcie u Aweliny, o ile się nie mylę, wystarczy, że weźmiemy, żeby chłopak zatrzymał towar. Nie wiem jak tam z Carverem, ale oczywiście to weźmiemy.
Why not take what Athenril gave you and start fresh somewhere outside of Kirkwall?
What do you mean? In Lothering, there were always families willing to take in a strong lad and a few girls to help with the cooking. My father was a farmer, before the Darkspawn got him. I'd rather do that than work for Athenril. I'll get my sisters. Please, make sure she doesn't come after us.
No, Awelina i Carver odzyskaliśmy zaufanie. Tak więc no, widzimy, że choć tracimy ich zaufanie przy braniu jednego questa, odzyskujemy, możemy odzyskać również je wykonując, bo to zależy dokładnie od tego, w jaki sposób dane zadanie zostanie wykonane. Ale dobra, pójdziemy jeszcze tu na chwilę, ponieważ w tym miejscu <clears throat> mamy zaznaczony questik. Zaktywizowano zadanie, obowiązek, no dokładnie tak.
Want me to take a look at that?
A sam byś nie mógł, tylko ja muszę tobą kierować.
Cake.
Nie, dobra, nie zauważyłem. Nieużywane przejście. Na razie sobie podarujemy. Pójdziemy oddać zadanko Awelinie, Athenril. Po czym weźmiemy się za następne, czyli pomoc Fenrisowi. Wyciszenie, zamiana. W dzień musimy iść, o ile się nie mylę. Dokładnie tak, niedokończone sprawy.
I pojawiamy się no, przy odpowiednim wyjściu.
Well, are you here to socialize or did you bring my goods?
I rescued your boy and killed the Coterie, but your property was long gone.
Coterie. I should have figured. They've got a lock on all trade with the dwarves. If I'd had someone decent on the job, they'd have dug into it first, not walked in blindly. Well, no cargo, no coin. If you're ever looking for more work, I keep my books right here. Feel free to sign yourself up.
Poparcie u Varrika również podrosło, więc no cóż, nie jest źle. Niech no spojrzę tylko na mapę. Mamy tu coś. Sędzia Van Aert. Możemy się do niego przejść, bo co nam szkodzi? Zamienić z nim kilka słówek. On zdaje się ma dla nas jakieś zadanko. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Aha, tu, dobra. Czyli jeszcze dalej przed siebie.
Good day to you.
You there, Ferelden, I wish to speak with you. I've heard you have dealings with certain elements in the city. You can get things done on the sly, as they say.
Is there something I can help with?
I am a magistrate in this city, and as such I wish to hire you for a small, albeit important job. A man I sentenced to a life in prison has escaped custody. He's been tracked to an abandoned ruin outside the city.
A request that should have been made of the guard.
Why is there such a clamor to catch this man? What has he done?
He's escaped. That's reason enough to catch him.
Is there anything else I need to know?
There is something, yes. There are creatures in the ruins. The guards I sent are ill-equipped to deal with such beasts.
Do you know what manner of beasts they are?
I don't know what they look like. I've never seen one myself. The guards say these things have already torn through a full company of men.
It'd be easier to seal up the entrance and let the beasts take care of him.
I believe in justice, Ferelden, not unbridled slaughter. I will not let prisoners be eaten just because I don't want to get my hands dirty.
I'm sure if you send in enough men this time, they'd do fine.
No. The more guards who know, the easier it is for this to get out. Those men gossip like old fishwives.
I'll take the job.
Bring the fugitive in alive, quickly and quietly. Not only will you be well paid, you'll have the gratitude of a city magistrate. Useful for a refugee, wouldn't you agree?
Okej, zgodziliśmy się pomóc sędziemu na sprowadzenie pewnego więźnia z powrotem do miasta. No niestety, jak widzimy, sędzia nie był zbyt wylewny. Nie chciał nam powiedzieć za dużo o tym więźniu, tak więc no, możemy się spodziewać tego, że coś przed nami ukrywa. Ale do tego zadania jeszcze wrócimy. Jak na razie musimy zmienić obszar na dokładnie ten sam, tyle że w nocy. Górne miasto nocą. Tak, pojawiamy się <clears throat> tuż obok miejsca, w którym mieliśmy się spotkać z Fenrisem.
No one has left the mansion, but I've heard nothing within. Danarius may know we're here. I wouldn't put it past him.
I could stand to know a little more about this Danarius.
He is a magister of the Tevinter Imperium.
Oh, is that all? Nothing to worry about then.
There, he is a wealthy mage with great influence. Here, he is but a man who sweats like any other when death comes for him.
He may have prepared some magical defenses.
They will not keep me from him.
No i tak, Fenrisa tu musimy posiadać koniecznie, więc weźmiemy sobie Varrika i Avelinę. Carver chwilowo nam nie jest potrzebny, jako że on jest też no, postacią w dwie bronie, w dwuręczną broń.
Danarius, show yourself!
No, zobaczmy, czy uda nam się go znaleźć.
Now that's just rude. What are they trying to do?
Au.
Ruin my...
No tak, zapomniałem o pułapkach.
He sends spirits to do his fighting for him. Danarius, can you hear me? Your pets cannot stop us!
No dobra, będę musiał powoli się przemieszczać, aby <clears throat> nie wpadać na następne pułapki. Tu drzwi są pozamykane. W takim razie ok. Ups. Mamy niezbyt miłą niespodziankę w tej chwili.
O, jeszcze kolejni, całkiem sporo tych cieni w tym miejscu się nam pojawia. Wow, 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 wow. Tylko nie w pułapkę mi. Ona idzie na rozbrojenie. Dobra, zapomniałem dodać również poziom Fenrisowi. Ma 3 punkty do dodania. No dodamy mu walkę bronią dwuręczną. Tak jak w przypadku Carvera. Varikiem zabierzemy się za rozbrajanie pułapek, ok. Wystarczyło tylko jedną rozbroić i rozbrajała się cała automatycznie, czyli to była jedna pułapka. Jest jeszcze jedno skrzydło do przeszukania, no, w którym oczywiście cienie. Wow, strasznie ich tu dużo się porobiło na zewnątrz.
Well done, everyone.
Dobra, nie jest źle, nie jest źle. Przeszukujemy. Mamy skrzyneczkę w skrzyneczce, no jak zwykle jakieś śmieci. No i oprócz duchów nic poza tym nie było. <clears throat> I prawdopodobnie w pozostałych pomieszczeniach będzie bardzo podobnie. Tu mamy kuferek, mamy jakieś paski, które średnio nam są potrzebne. Kolejny kuferek, jakiś pierścionek. No i są kolejne duchy.
Take a breath, Hawke. You do get results, don't you?
Ła, jeszcze następni.
Enemies have fallen.
No, już myślałem, że... O, klucz magistra, dobra, zdobyliśmy to, po co tu przybyliśmy. Bez tego klucza nie weszlibyśmy do pomieszczenia na drugim piętrze, w którym teoretycznie no, nasz cel powinien się ukrywać. Ale oczywiście najpierw przeszukamy boczne pomieszczenia.
Don't suppose I could give that a shot?
Let's make Kirkwall a better place for everyone.
No i teraz możemy bez problemu wejść do głównego pomieszczenia.
That should do it.
No cóż, oczywiście kolejna pułapka, kolejna niespodzianka, z którą powinniśmy poradzić sobie bez większego problemu. Trochę kuli ognia, trochę siekania i sprawa będzie załatwiona. Do tego szczypta burzy ognia i mamy przepis na rozpierduchę.
Gone. I had hoped... <sighs> No, it doesn't matter any longer. I assumed Danarius left valuables behind. Take them if you wish. I need some air.
No dobra, robimy tak, jak sobie tego życzy. Zabieramy wszystko, co jest w kufrach. No, troszkę złota, kaptur pana niewolników. No nawet złota nie było, wyłącznie srebrniki. Wszystko? Tak, wszystko. Czyli możemy wracać do wyjścia. I spotkamy się na zewnątrz prawdopodobnie z Fenrisem. On już zostanie członkiem naszej dzielnej ekipy na stałe. Będziemy mogli go zabierać do drużyny, kiedy tylko chcemy.
It never ends. I escaped a land of dark magic, only to have it hunt me at every turn. It is a plague burned into my flesh and my soul. And now I find myself in the company of yet another mage. I saw you casting spells inside. I should have realized sooner what you really were. Tell me then, what manner of mage are you? What is it that you seek?
No właśnie, w jaki sposób by mu... Co można mu odpowiedzieć? A, trochę tajemniczo mu odpowiemy.
I don't know. What do you think I seek?
You are skilled, I know that much.
Not all mages are alike, or I'd be the first to act.
I imagine I appear ungrateful. If so, I apologize, for nothing could be further from the truth. I did not find Danarius, but I still owe you a debt. Here is all the coin I have, as Anso promised. Should you find yourself in need of assistance, I would gladly render it.
You didn't seem all that thrilled with me a moment ago.
You are not Danarius. Whether you are anything like him remains to be seen.
Your old master must want something more than just a runaway slave.
He doesn't want me at all, just the markings on my skin. They are lyrium, burned into my flesh to provide the power that Danarius required of his pet. And now he wishes his precious investment returned, even if he must rip it from my corpse.
I don't see that going very well for you.
Neither do I. The truth is, I know nothing of the ritual that placed these markings on me. It was Danarius's choice, one he now regrets.
I've seen some of your abilities. Do they come from those markings?
Some. All I know is that even in the Imperium, warriors such as myself are rare. Perhaps they believe I should feel honored.
Do you think your master will keep chasing you?
He is too proud not to. Perhaps one day the hunt will cost him more than he is willing to pay, but I doubt that matters any longer.
I'm planning an expedition I might need help with.
Fair enough. Should you ever have need of me, I will be here. If Danarius wishes his mansion back, he is free to return and claim it. Beyond that, I am at your disposal.
No właśnie, ale ja Fenrisa na razie za bardzo nie potrzebuję, pozostanę przy Carverze. O, plus 10 u Fenrisa do rywalizacji. Może niepotrzebnie go wypytywałem o wszystkie rzeczy, ale może uda mi się również jakoś wpłynąć jeszcze w późniejszym etapie gry na niego. Dobra, i zobaczmy teraz, co nam zostało do zrobienia. W dzień. Wyciszenie. Nie, to polecimy dalej z fabułą. <clears throat> Wyciszenie to nadal. Dobra, i no to zobaczmy w takim wypadku, co jest za miastem. Może udamy się do... Opuszczone ruiny, okaleczone wybrzeże, rozdarty grzbiet. No, może udamy się do kościanego szybu. Pomóc górnikom, zobaczyć, dlaczego górnicy uciekli z kopalni, co się tam czai.
Hubert's miners must be a desperate lot to work here.
Są gruzy, oczywiście jakieś śmieci, szczątki. Zaktualizowane zadanie, szczątki bandyty. Będziemy musieli oddać pewnej osobie te szczątki. To jest zadanie, no, typu znajdź i przynieś komuś, nic więcej. Okej, są szabrownicy. A, jeszcze jedni tam biegną w oddali.
Life, but not my choice.
Ale to chyba jeszcze nie do końca o nich chodziło. Najpierw oczywiście przeszukamy dokładnie cały teren. No, mamy tutaj troszkę napisane o kościanym szybie, również dla zainteresowanych. Nim zapuszczę się w jego wnętrze, dokładnie przeszukam teren, tak jak już zresztą wspominałem. Bo o ile się nie mylę, warto. Dokładnie jest kolejna zagadka Kirkwall. To już druga, o ile się nie mylę, jaką znalazłem, albo trzecia. Elfi korzeń. Elfi korzeń, który jest nam potrzebny, no jest składnikiem do tworzenia różnych alchemicznych specyfików. Im więcej mamy korzeni, tym więcej możemy, tym bardziej skomplikowane miksturki możemy tworzyć. Dobra, jakieś niepokojące dźwięki i odgłosy. I teraz możemy już udać się do wejścia, ale prawdopodobnie eksplorację kościanego szybu zostawię sobie na następny odcinek.
An entrance to the mines. Hubert mentioned some of his workers may have gotten lost there.
Tak, i prawdopodobnie, tak jak mówiłem, zostawię sobie eksplorację kościanego szybu na następny odcinek. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Było całkiem sporo walki, więc niektórym powinno się podobać. Jeśli tak, no to komentujcie i subskrybujcie. Zachęcam gorąco do tego. Czekajcie na następne odcinki. Wypatrujcie liter, które są wtopione gdzieś w każdy odcinek. <clears throat> Zostały już tylko 3 litery, ale być może niektórzy już odgadli hasło i będą przesyłali odpowiedzi. Nie wiem. Zobaczymy. Tak więc cóż, do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło i na razie. Hej!